Pracowity żuczek. Stuk, puk, stuk, puk. Co tak stuka? Hałas słychać z domu żuka. Żuk jest szewcem pracowitym, szewcem wręcz niesamowitym. Wszystkie buty uszkodzone są szybciutko naprawione. Robi też na zamówienie i w przystępnej nawet cenie. Nowe buty z kory brzozy. A jak dobrze się przyłoży, zrobi buty z płatków róży, bo to koszt jest też nieduży. Żeby buty trwałe były i się szybko nie niszczyły, żuk żywicą je maluje, potem pięknie poleruje i buciki kolorowe do sprzedania są gotowe. Dla motyla, dla biedronki, dla mieszkańców całej łąki. Wczoraj ślimak w drzwi zapukał, bardzo długo szewca szukał. Zrób mi bucik, żuczku, proszę, bo ten już 2 lata noszę. Zobacz, jaki jest dziurawy, już go nie dam do naprawy. Zrób mi bucik nowy, biały, by mnie dzieci podziwiały. Szewc uwinął się raz, dwa i już ślimak bucik ma. Potem świerszcz wpadł zadyszany i zamówił sobie glany, z kory dębu oczywiście, przystrojone żółtym liściem. Przyszła mrówka gdzieś z daleka, na kolejkę swoją czeka. Żuczek podszedł. Witam panią. Piękne buty miał dziś na nią. Mrówka rzekła zatroskana. Co mam zrobić, proszę pana? Butów kupić tu nie mogę, bo mam jedną mniejszą nogę. Wprawdzie różne są rozmiary, ale buty są do pary. Żuczek na to. Bez problemu, zaraz zaradzimy temu. Proszę, 5 w jednym rozmiarze, a ten mniejszy dam ci w darze. Zawitała też stonoga kupić buty. Ola Boga! Żuk z wrażenia usiadł sobie. Kiedy ja te buty zrobię? Bo w zapasie nie miał tyle, choć przeliczał dobrą chwilę. 100 bucików numer 3 trzeba zrobić w 10 dni. Buty lewe, buty prawe, odpowiednie na zabawę, bo to przecież już niebawem bal miał odbyć się nad stawem. Więc pracował szewc dni całe, robił zgrabne buty małe, a stonoga przymierzała, zaproszenie na bal miała, więc się nie martwiła wcale, przymierzała buty dalej.
Raz już chciała zrezygnować, żeby czasu nie marnować, bo sznurówki buty miały, by jej z nóżek nie spadały. Wiązać buty, co za koszmar! Ale jakoś i to zniosła. 100 bucików zawiązała, ale potem już w nich spała. Zeszłoby jej aż do rana, gdyby je zdjąć chciała sama. Kiedy przyszło do zapłaty, żuk rozłożył jej na raty, bo wydatek to niemały, spłacać trzeba przez rok cały. Żuczek pracy miał więc sporo i z płatkami róż, i z korą, ale był zadowolony, że jest szewcem tak cenionym.